Tutaj pokazuję, jak możesz usuwać widżety ze swojego iPhone'a, jeśli masz jakiś widżet albo na ekranie głównym, albo na ekranie blokady swojego urządzenia. Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz je usuwać, ale najpierw zasubskrybuj, to nam bardzo pomaga. Dziękuję bardzo. Jak widać na stronie głównej mam ten widżet tutaj, aby go usunąć. Co zrobimy, to przytrzymamy ekran w dowolnym miejscu, gdzie nie mamy żadnej aplikacji, przytrzymamy i szybko zobaczymy, jak logo wszystkich aplikacji zaczną wibrować. Teraz jeśli spojrzymy na widżet, to pojawia się w prawym dolnym rogu, to zmienia rozmiar widżetu. Dobrze, jeśli chcemy trwale go usunąć, to znaczy nie zmieniać rozmiaru, ale go usunąć, klikniemy na minus, który pojawia się w lewym górnym rogu widżetu i teraz klikamy usuń. W ten sposób zostanie usunięty. Jeśli chcemy usunąć widżet z ekranu blokady, przejdziemy do ustawień i gdy już będziemy w ustawieniach, przesuń w dół i kliknij tapety. Jak widzisz, to jest moja tapeta, klikniemy dostosuj. Wyobraźmy sobie, że tutaj mamy Any widget, na przykład zegar. Aby go usunąć, przytrzymaj widget i jak widać symbol minus pojawi się ponownie w lewym górnym rogu. Klikamy na niego i go usunęliśmy. Teraz klikamy gotowe i zostanie on zmieniony na widget ekranu blokady usunięty. Jeśli masz jakiś inny problem, nie wahaj się napisać go w komentarzach.